Krówka przedstawia.
Gąsienica Ludwiczka. Pewnego dnia krówka Runiu spotkała gąsienicę, która nazywała się Ludwiczka. Krówka Runiu i Ludwiczka bardzo się polubiły i codziennie spędzały czas razem, bawiąc się i rozmawiając. Pewnego dnia Ludwiczka powiedziała krówce Runiu, że chciałaby przeistoczyć się w motyla i latać po niebie. Krówka Runiu nie bardzo wiedziała, co to znaczy, ale postanowiła pomóc swojej przyjaciółce w spełnieniu jej marzenia. Wraz z przyjaciółmi krówka Runiu zebrała kwiaty i liście, które Ludwiczka lubiła jeść najbardziej, aby miała siłę do przeobrażenia się. Ludwiczka zrobiła piękny kokon z nici i zanurzyła się w nim. Zaczęła przechodzić tam niezwykły proces przemiany, zmieniając się w poczwarkę. Po kilku dniach z poczwarki wyłonił się przepiękny motyl o pięknych, kolorowych skrzydłach. Krówka Runiu i jej przyjaciele byli zachwyceni i dumni z tego, co udało się osiągnąć Ludwiczce, bo Ludwiczka stała się Ludwikiem. Od tego czasu krówka Runiu i motyl Ludwik byli nierozłączni. Latali razem po niebie i odwiedzali przyjaciół, rozmawiali o swoich przygodach. Dzięki swojej odwadze i determinacji Ludwik spełnił swoje marzenie i każdego dnia cieszył się lotem wśród chmur. Krówka Runiu nauczyła się, że nie ma rzeczy niemożliwych, jeśli tylko mocno w coś wierzymy i staramy się to osiągnąć. I choć różnili się od siebie, to ich przyjaźń była silniejsza niż jakakolwiek przeszkoda, jaką mogli napotkać. Gąsienica. Poczwarka. Motyl.
Podobało się? Udostępnij i subskrybuj kanał Krówki. Do zobaczenia!